E, dobra, moi
No.
I wygram to.
drodzy, e,
To wygram.
A muszę się zalogować.
witam was w kolejnym odcinku na, e, na moim kanale.
Dobra, tam mamy.
E, gramy znowu na ferko kropka p l w szybką klepę. Gram z Pazdoszkiem, Piotrkiem i jakimś randomem. E, I słuchajcie, ostatnio e, zarzucaliście mi w komentarzach pod ostatnim filmikiem, że grałem trochę zbyt mało agresywnie, że muszę trochę mocniej e, pograć.
Dobra, mam wiadro na. To jest fajne to, że auto zak- y, automatycznie ci zakładają te.
No i zobaczymy, będę
Wiem, wiem.
Y,
chciał w tym meczyku troszkę, mm, troszkę tutaj
Wiem, wiem.
mam dwa gaple.
być bardziej agresywny.
S? Mi się nie co wezmę.
Dobra. I zobaczymy. E, dobra, panowie, wiecie, że nie macie ze mną żadnych szans. Lepiej poddajcie się od razu.
No na pewno. Na pewno.
Który tam jest na środku już?
Chyba ten taki.
Random.
Dobra. I tyle by było z mojego bycia agresywnym.
Padłeś?
Nie.
Oho, spadłem.
Gremlin nigdy nie spada.
Random jest na środku, uważaj.
Wiem.
Gremlin dasz radę.
Ale że Pazdoszek mnie atakuje?
Pazdoszek!
Co za śmieciuch.
Randoma miałeś.
<laughs> Ej,
Ha, spadł.
ale
Pazdoszek, ty
Dobra, jeszcze raz.
ja...
śmieciu.
Pytam się nam czwarta osoba.
I przez ciebie mam tylko minutę odcinka.
Okej.
Teraz będziesz musiał tutaj oglądać trzy godziny outro. <laughs>
Dzięki. <laughs>
Dobra, yy, Pasto Sekso.
Nie, to to outro.
Dobra, dawaj się na randoma, bo on ma M V plus.
Wow.
M V plus. W sensie jak ktoś ma M V plus, to znaczy, że nie znaczy, że jest pewnie lepszy, tylko znaczy, że jest, yy, że kupuje rzeczy, bo musi wygrać, bo jest słaby.
Ma dodatki. Niekoniecznie jest słaby, po prostu pamiętaj, że czasem można wygrać e, rangę w jakichś konkursach, tak?
Tak, to prawda. To też prawda. Ale zazwyczaj jak ktoś kupuje, to kupuje po to, żeby po prostu wygrywać.
No. Jak ktoś się loguje na serwerze, to też loguje się po to, by wygrywać. E, obrażenia cię.
Tak. Tak jak Gremlin.
No, słuchaj.
A random.
Wiadomo.
Ma.
Dobra, lecimy. Cyk, cyk.
Co zek? Co?
Czemu ty mi się dałeś zabić? Ej.
No bo że, żebyś nie miał tak krótkiego odcinka.
Brawo, Gremlin.
Ej, ale nie, no. Z jednej strony fajnie, że, że wygrałem, ale
Dobra, dawaj ty.
to automat robi, wiesz? To automat przerzuca nas. Ogórek, w ogóle ogórek Q pięć dwa jeden jeden będzie naszym przeciwnikiem.
Ogórek, ogórek.
Ej, w ogóle ja mam wrażenie, że my dłużej się e, ładuje nam gierka niż my w nią gramy. Na tej szybkiej klepie.
Ale że ten y, Piotrek y, robi nielegalne rzeczy.
Jakie nielegalne?
Sponsoruje, w sensie sponsoruje. <clears throat> Pisze, zapraszam na live.
Twój kanał.
No, to jest nielegalne, wiesz?
Gdzie tak masz napisane?
W regulaminie.
Podpisałeś?
Co podpisałem regulamin? No proste, że tak. Na Discordzie zaznaczyłem reakcję.
A widzisz.
To mam perłę. O! Ty Piotrek!
Pazdoszek, pierwszy obrońca regulaminów. O, wiadomo, wszyscy wiedzą, że on się cheatami brzydzi. Nigdy nie oszukiwał. O, Piotr, zabiłeś chłopa. Hmm. Czekaj, co by tu zrobić? Tak trochę lipa.
A ten ogórek już nie, nie żyje?
Tak, jestem tylko ja i Piotruś.
Tak.
No chodź tu, szmaciarzu.
Mhm, to ja... Piotrek, wiesz, że jak skoczysz do Wojda, to yy, wygrasz?
Jeszcze nie napiszę sam.
Dawaj do lawy skacz. Gremlin, no.
Ale żeby tak w plecy wbijać?
Dobra, Gremlin, teamujemy się teraz na niego.
Nie.
Ale nie, najlepsze jest to, że ja, mia ja miałem pomysł, tylko zabrakło mi, wiesz, sekundy. Myślałem, że on się wycofa, że się wystraszy.
Moderator.
Moderator? Ej, mod, faktycznie. Ej, to nie, jednak się nie teamujemy. O, siema. Modzie.
Dobra. Cyk, cyk, cyk. To co nam... A, to nam się jeszcze przyda. Cyk, cyk, cyk. Gdzie jest ten? Cyk, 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 cyk. O, wędeczka. I... A.
Dobra, lecimy. Ja się bałem, że Piotrek do mnie leci. Dobra, jem gapla.
Dobra, moderator już poszedł.
I lecę.
O ty chamie.
Dobra, lecimy odważnie.
Dobra. Dobra, Gremlin, dawaj. Na klepę.
Już?
No dawaj.
Nie, bo ty mnie zabijesz.
No to, <laughs> to czekaj. Yy, ja się ciebie boję. Masz tu zombiaka, żebyś ten... Mogę cię...
Szybciej.
Gremlin.
Jak nas tam...
<laughs> Szybciej.
<laughs> Proszę bardzo, mówisz masz, Piotruś. Dla ciebie wszystko.
<laughs> To była łatwa gra.
Bo, bo, bo wiesz, widziałem... Ty, moderator wrócił.
No mod.
Pazdoszek, jesteś sam z moderatorem. <laughs> Moderator cię opluł.
Weź.
On, on nie odpisze. Dobra, chodźcie do lob... A, dobra, już nas przerzucił jednak, dobra.
Ej, no. Ej, moderator, no.
Ej, znowu.
Myślę, że on nas obserwuje.
No.
Chyba za, za to, że Piotrek napisał na czacie, wbił na live'a ten moderator, na live'a Gremlina i normalnie teraz nas obserwuje.
Co?
No i witam moderatora.
Czekamy sobie się pojawi teraz.
Idę, damy panie <laughs> moderator. Chłop, chłop ma V I P a.
O nie.
I cyk, poleci zaraz banik.
Ej no.
<laughs> Tak, i będzie trzeba iść, kurde, na perła.
E, widzisz? E, Krejzol jest modem na tym. Siema, siema, e, aligator. E, na...
O.
Na Ferko, wiesz?
A coś mi się tak wydaje, że zaraz banik może polecieć za,
Hmm, przecież my nic złego...
<clears throat> za jakieś ten reklamowanie się czy coś.
My nic złego nie robimy. Słuchaj, no... Jakby... Jakby mam na to wyrąbane. Jeżeli dostanę bana za coś takiego, to...
No nie.
To polska sieć serwerów będzie załamana.
Okej.
Proszę, gin.
Ej, no.
Pazdoszek gin.
Dlaczego ja...
Gin.
O, ty.
Gin. Gremlin zginiesz. Dasz radę, Gremlin. Gremlin, ty dasz radę. A proszę nie zginie. Uważaj, strzela. Uważaj, idę.
Wiem.
Idę. Strzela do... Dasz radę.
Jezu, Gremlin, uwielbiam patrzeć się na ciebie, jak ty się z kimś klepiesz. I jak na przykład ty patrzysz, jak ty gdzieś klepiesz. Aha, no pog.
Dawaj, wejdź na niego. Wejdź na niego.
A po co?
Nie, nie, nie skacz, nie skacz. Od, y, odwróć C H P. Zobacz, czy masz tego.
Szybko strzelaj, strzelaj.
E, Gremlin.
Uważaj.
No i nara.
Ja.
A ja myślałem, że on tam...
Robimy mu kolejną.
Czemu od dziś nie grasz na Ferko? A zresztą kiedy ty grałeś um, Aligator na Ferko? Ej, ale tak było blisko. Już myślałem, że go pokonałem, jak on tam spadał, wiesz? Już myślałem, że on tam zleci i elo nara.
Musimy kilka sekund poczekać.
No wiem, widzę y, wiadomość.
Nie musisz widzieć. O.
Tak, w ogóle ślepy jestem.
No.
O, ślepota.
O, Krejzol sobie poszedł, w sensie ten, ten moderator.
Może wróci. Bo on tak pojawia się i znika co chwilę, wiesz?
Hmm?
Załatwia. Mamy nubka.
Dobra.
Kali.
Nubek.
To, to jest, to jest non-premka chyba.
No jestem.
To jest chyba non-premka.
No skam. Ej, no skam.
No i spoczko, spoczko, aligator.
To, y, ale co?
Ciągle chodzisz taki niewyspany, zmęczony.
Ale ja do szóstej nie śpię.
Orkneusa rupa, nie. Siedź na live'ach.
Ale wystarczyło czytać, że on Krzyż Orkneusa sprzedał.
No wiem. Ale ja chcę... To zrób jak miałeś, kurde, Kryneusa.
O, ee, znowu wyświetlało się, że moderator jest.
O?
No on nadal... No on chyba nas chce prześladować.
On się zakochał. Ten moderator się w nas zakochał.
<laughs>
Autentycznie.
No, no jak?
dziewięć, sześć, no to to jest lepsze.
A ty, Gremlin, żyjesz?
Tak, a co? Wy już nie?
No, no, no jak? Dobra, Piotrek.
Nie, nie, no z tego łuku to nic nie zrobisz.
Ślepota. No chłopie! Nie fokusuj się na mnie!
Ja się na ciebie nie fokusuję, to ty do mnie podleciałeś.
Fokusujesz! Na pewno.
A to ty do mnie podleciałeś.
Więc typa koło siebie. O! Gremlin. Gremlin! O nie, Gremlin umarł. Przez Pastosek są.
Ech, ale było blisko, było blisko.
Ale to przez Pastoska.
Dobra, gdzie ten typ jest?
U mnie w bazie, u mnie w bazie, u mnie w bazie.
Tak, wszystko moja wina.
Ma połowę H P, bo go bo mój...
Czekaj, mam, bo mam...
Mo, mo, moi zmutowani koledzy zabijają.
No. Ej, za chwilę mu ten szkielet mi go zabije.
Nie, no nie.
To jest tylko...
Pazdoszek, podziękuj szmaciarzu za to, jak ci go zrobiłem.
Dobra, skaczesz. Ma, nie masz szybki, skoczysz.
Dlaczego nie mam? Ja skoczyłbym.
O, widzisz, aligator wyświetla się teraz.
Tylko będę...
Mod Krejzol.
Nie, Krejzol.
No to...
No mówię wam, że ten Krejzol się zakochał.
Co Krejzolku? Dobra, y, kto chce w łeb? <laughs> Z miecza.
Dobra. Ej, ale staram się grać trochę bardziej agresywnie niż, niż ostatnio, co nie?
No.
Tak, tak, Gremlin.
Nawet wychodzę z wyspy.
<laughs>
Jak ostatnio.
Hmm. Dobra, cyk.
O S?
Ej, tu jest lepsza siekierka, czy jednak yy, miecze używać?
Yy, za... Lepiej mieczek, lepiej mieczek.
Tak? Okej, bo niby siekierka ma dziewięć obrażeń, ale...
A na jakiej wersji grasz? Na jeden dwanaście dwa.
Ta.
Ja nie wiem ile... Ja nie wiem, czy ona dostała tam buffa, czy, ner, ner, czy nadal jest ner, ten, ale... Dlaczego mnie przez plecy bije? Gremlin pomocy! Ale... Nie, better mieczek. No dobra, nara.
E, dobra, aligator, trzymaj się. Dzięki, że wpadłeś. Pazeszek już nie żyje.
Dobra, to jeszcze...
A to oznacza, że mamy przegwizdane. Okej. Poczekajcie, wiem co zrobię. Okej. Dobra. Cyk. O. Gdzie ten... No co, Piotruś?
To. Na H P. Co się stało? Jakie l- zleciło mnie?
Tak, większość. No.
Ej, ale czekaj, ja wygrałem, tak czy nie?
T- tak.
No, no i...
Dobra, to no, dawaj kolejną arenę.
I bingo! Czekaj.
Ale... Ej, Gremlin...
Dobra, już nie ma moderatora. Ale zaraz to będzie...
Dobra, a ja w tym momencie... Poczekajcie, ja w tym momencie zakończę ten odcinek. Jak widzicie, mimo tego, że raz Pazdoszek dał mi wygrać, to później jednak e, chociaż raz wygrałem e, jedną rundkę, jedną arenkę, więc czasami jednak jak chcę, to coś tam umiem z tym P V P. Oczywiście zawsze gram jak gówno, a wy e, zostawiajcie łapki w górę, komentarze i piszcie, czy chcecie więcej e, szybkiej klepy na moich odcineczkach. Dzięki za dziś, trzymajcie się, siema!
Nara.
Mogę powiedzieć nara? Nara.
<laughs>